Cześć wszystkim, do sprzedaży Movano dwa dwadzieścia jeden rok, przebieg sześćdziesiąt, zaraz sześćdziesiąt cztery tysiące z tego co pamiętam. sześćdziesiąt cztery sto czterdzieści siedem. Twin <clears throat> Twin Cab, oświetlenie L E D, wszystko w oryginale, automatyczna klima, Eco, start stop, wzniesienie, centralny zamek, e, Sony już do, dostawiana audio, dodatkowy akumulator, tam jest Webasto. Tak się prezentuje auto. Bezwypadkowe, dwa komplety kół, jedno letnie i drugie zimowe. Teraz jest na zimówkach, bo większość stoi, jeździło głównie do Mysłowice, Francja, do Paryża i z powrotem. Także to jest wyłącznie pod moje potrzeby, mojej firmy. Nie jeździło w trasach międzynarodowych w ogóle. Także <clears throat> poduchy na tył, skrzynia raz, firanka lewa strona, tył podnies-, podnoszony do góry, nie automatycznie, a tak. Tak się prezentuje. Środek jest, podłoga jest cała. No, nowe auto. Widzimy jeszcze maskę. O. Tak się prezentuje. Nie myty, nie czyszczony. W tym roku został wymieniony pasek, zrobiona klima. Także generalnie auto co roku było serwisowane w Oplu w Katowicach. Zrobiony przegląd, wymieniony oleje, także no auto przygotowane do jazdy.